Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za tę inicjatywę. Ten pociąg symbolizuje coś, co jest mi szczególnie bliskie. Można powiedzieć takie hasło, pamiętając o przeszłości, jednocześnie bardzo mocno patrzymy w przyszłość. Szukamy tej przyszłości dla naszych rodaków jak, jak najlepszej. I te twarze, które tutaj widzę, o których mówił mi pan marszałek, Wojciech Korfanty, Józef Rymer, pierwszy wojewoda śląski, to wielkie postaci przeszłości, które są dla nas pewnym wzorem. I my nie potrzebujemy takiej legendy Złotego Pociągu, bo to są już dla nas te legendy, nasi wspaniali przodkowie, którzy patrzą jednocześnie na to pewnie gdzieś tam z góry, jak my dzisiaj przebudowujemy Polskę. I Śląsk jest dla mnie takim symbolem jednocześnie patriotyzmu i nowoczesności. Najpiękniejszego połączenia patriotyzmu i nowoczesności, jakie sobie można wyobrazić. Nasi przodkowie pewnie, tak jak ja sobie trochę wyobrażam ich życie sprzed stu lat, pewnie byli bardziej surowi wobec tej naszej rzeczywistości. I jakby popatrzyli na to, co my dzisiaj osiągnęliśmy, co by powiedzieli, co by powiedział Korfanty, co by powiedział Rymer? Pewnie powiedziałby tak: no nie najgorzej jest u was, dajecie sobie całkiem nieźle radę, ale starajcie się o jeszcze więcej. Starajcie się o jeszcze lepszą Polskę. I zwłaszcza tutaj na Śląsku, która to ziemia symbolizuje ciężką pracę. Jesteśmy zobowiązani to wobec przyszłych pokoleń i wobec tych, które odeszły, żeby właśnie tą złotą legendą Złotego Pociągu powstańców śląskich, żeby rzeczywiście budować lepszą przyszłość, nowoczesną, zielony Śląsk, zielona Polska, ale jednocześnie nowoczesna Polska zasobna, pełna dobrobytu, wspaniałych idei, taka, która splata właśnie przeszłość z przyszłością. Bardzo dziękuję panu marszałkowi i wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że te złote pociągi będą jeździły, przypominały o powstaniach śląskich, o tym, co dla tej śląskiej ziemi jest najdroższe, a jednocześnie też tutaj taki napis Ex Silesia Lux, ze Śląska światło, ze Śląska popłynęło kiedyś światło, światło niepodległości, światło nowoczesnego rozwoju. Ja wierzę głęboko, że i teraz ze Śląska popłynie to światło, światło dobrobytu i coraz bardziej zasobnej Polski, Polski coraz to wyższych, lepszych wynagrodzeń. I dzięki temu na pewno też i Śląsk, i cała Polska skorzysta na tym. A więc ten przystanek Niepodległość, który dla naszych wspaniałych rodaków był Ostatnim przystankiem walki o niepodległość dla Piłsudskiego, dla Korfantego, dla nas jest pierwszym przystankiem, jest przystankiem ku nowoczesnej Polsce. Dziękuję bardzo.